Zawsze marzyłem o tym, żeby złowić na muchę węgorza. W Polsce słyszałem o takich przypadkach na Czarnej Przemszy, na różnych jeziorach, ale mi nigdy nie udało się tego dokonać. Natomiast gdy jechałem do Nowej Zelandii, liczyłem na to, że może tam w końcu uda mi się tego węgorza sztuczną muszką oszukać. W Nowej Zelandii występują trzy gatunki węgorza. Jest to węgorz nowozelandzki długopłetwy Anguilla dieffenbachii, węgorz australijski, zwany również krótkopłetwym, oraz węgorz cętkowany Anguilla reinhardtii. No, miałem nadzieję, że może uda mi się z którymś z nich w wodach Nowej Zelandii spotkać.
Mirek ma węgorza na jeziorze, ale jestem trochę za daleko. Ale może tam podejdę jakimś sposobem. Jak tu podebrać węgorza?
Nie, nie. No, muchowym podbierakiem. Prawidłowo zapięty w nożyczki. Jest!
Brawo!
No, to mi się marzyło. Proszę, węgorz na pijawkę.
Pijawa na pijawkę.
Co za emocje, po to tu dziś przyszedłem.
Szczęśliwy łowca.
No właśnie nastała nowa era. Węgorz na streamera. Tak myślałem, że są dwa gatunki, które bardzo trudno złowić na muchę. Jedna to jest węgorz, słyszałem o takich przypadkach, ale mi się nigdy nie udało. A druga to miętus. Miętusa jeszcze nie złowiłem, ale tu mam pięknego węgorza. No. Wije się jak wąż. Problem był z podbieraniem, ale teraz chyba już pora go wypuścić. Piękna ryba. Polecam. Na, nawet takie cuda są możliwe w Nowej Zelandii, jak złowienie węgorza na streamera. Płyń.
Płynie węgorz. Michał próbuje mu zaprezentować muchę. Nie, niezainteresowany. Prędzej. O, czekaj, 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 czekaj. On tu nie, płynie do ciebie. I pstrąg do niego wystartował. Yy, ja nie wiem, czy pstrąg do muchy nie wystartował. Tak, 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 pstrąg wystartował do muchy. A węgorz tu się ustawia. Ha, jest! A, to co ty chcesz, pstrąga czy węgorza złowić? Bo ja już nie wiem.
Węgorz nie chciał.
O, teraz popłynął pstrąg do węgorza. Ile życia w tej rzece. Żeby teraz, żebyś teraz węg- węgorza na pstrąga nie złowił. No tak. No patrz, on się interesuje. Patrz, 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 patrz. No, patrz.
Głowacicę raz miałem na pstrąga, to może i węgorz mieć.
No nie, nie, ładny pstrąg. A węgorz jeszcze ładniejszy. No patrz, że ewidentnie, zgarniaj go podbierakiem też. <laughs>
Proszę. Proszę. Tresowany.
Niesamowite. Niesamowite. I to piękna ryba, ponad metr. Niestety wziąć nimfy nie chcę. Muszę założyć streamera. Może weźmie streamera.
Nic nie weźmie. Nie jest potężny.
Kawał, kawał węgorza. No jeszcze
Z metr dwadzieścia.
jak już się znudził.
No to jest trochę
Posłuchajcie, dziś mam dzień węgorzowy. Mam drugiego węgorza na pijawkę. Coś niesamowitego. Ten jest dużo większy. Dobre parę kilo.
Patrzcie, wziął na, na seledynową pijawkę. Niesamowite. Niesamowite w niesamowitym miejscu. Drugi węgorz na streamera dzisiaj. Pozdrawiam z Nowej Zelandii. Drugi węgorz z Nowej Zelandii. Patrzcie, jaki byk. Ua. Wędruje do wody. Ten okaz to niewątpliwie węgorz długopłetwy, występujący wyłącznie w Nowej Zelandii, zwany dlatego również węgorzem nowozelandzkim. Jest ciemny w ubarwieniu, rośnie często powyżej metra, a potrafi osiągnąć dwa metry długości i wagę ponad dwudziestu kilogramów. Co ciekawe, żyje również bardzo długo, zwykle trzydzieści pięć pięćdziesiąt dwa lata, ale potrafi żyć nawet sto lat. Węgorze w Nowej Zelandii spotykaliśmy nie tylko w rzekach, ale także w jeziorach. Tym razem akurat holuje pstrąga całkiem zgrabnego, natomiast y, w, udaje się w jeziorach również te węgorze wypatrzeć. No, są to niesamowite ryby, często naprawdę, naprawdę duże. Y, ciekaw jestem, bo tutaj nie ma zbyt dużo drobnicy, na czym one mm, głównie żerują, ale jest tutaj trochę ślimaków, trochę innych organizmów wodnych, no na pewno zjadają małe pstrągi. Natomiast z racji tego, że te ryby są długowieczne, też płyną na tarło, tak jak nasz węgorz europejski, e, i wtedy giną, no więc dużo czasu, dużo czasu spędzają w tych słodkich wodach, zanim zdecydują się na wędrówkę tarłową. Natomiast to, że mogą żyć sto lat, no coś niesamowitego. No, kolejny węgorz na muchę. Pijawka z seledynową główką. Największy problem to był z podebraniem, powiem wam szczerze. No, zaprezentować go też nie będzie łatwo. Kawał węgorza. O, jakaś foteczka?
Tak, tak, tak.
A, zaraz mi ucieknie. Na drogach i bezdrożach Nowej Zelandii no, powoli kończymy naszą węgorzową, ale także pstrągową przygodę w tym niezwykle pięknym kraju. Pozdrawiam Was i do zobaczenia nad polskimi rzekami.